Co możesz zrobić, jeżeli w ciągu dnia dopada Cię zmęczenie? Dzisiaj wyjawię Ci 3 świetne techniki, które zwiększą Twój poziom energii, poprawią koncentrację i zahamują zmęczenie, a nie będą wymagać sięgania po trzecią czy czwartą kawę. Zapraszam do oglądania. Tu Michał Undra z kanału Akademia Zdrowia TV. Zacznijmy od tego, dlaczego picie trzeciej czy czwartej kawy w ciągu dnia nie daje Ci już takiego kopła i efektu pobudzenia. Jeżeli chodzi o spożywanie kawy, to ona bardzo szybko buduje tolerancję. Kawa blokuje receptory adenozynowe, przez co tak naprawdę bardziej hamuje zmęczenie niż pobudza. Jednak kofeina ma ten bardzo wyjątkowy i szybki efekt budowania tolerancji, to znaczy jeżeli pijemy duże dawki kawy codziennie, to praktycznie przestaje ona działać. Działa ona nas pod względem zdrowotnym, zmniejszając ryzyko chorób chronicznych, ale już nas praktycznie nie pobudza. Dla osób, które nieregularnie piją kawę lub piją ją maksymalnie w dawce jednej filiżanki dziennie, ten efekt może w niewielkim stopniu występować, jednak im więcej, im częściej pijemy kawę, tym mniejszy efekt pobudzający występuje. Na szczęście mamy znacznie skuteczniejsze i lepsze metody wywołania naturalnego pobudzenia i zacznę od pierwszej z nich, czyli od zimnego prysznica. Zimne prysznice obecnie coraz bardziej popularne, świetna metoda na ogólnie rozpoczęcie dnia, ale także rozpoczęcie dnia z wysokim poziomem energii. Jeżeli chodzi o mechanizm wpływu zimnych prysznicy na pobudzenie, to zimne prysznice podnoszą poziom dopaminy oraz adrenaliny, czyli katecholamin. I te katecholaminy odpowiadają za pobudzenie, ale z drugiej strony dopamina przede wszystkim odpowiada także za większą motywację do działania i to widzę wśród swoich pacjentów na co dzień, że właśnie regularne, codzienne zimne prysznice powodują, że można powiedzieć kolokwialnie, bardziej nam się chce po prostu robić to, co mamy do wykonania. A dodatkowo adrenalina i noradrenalina wpływają także na pamięć i na koncentrację. I to jest bardzo ciekawy mechanizm, że jeżeli podnosimy rano te katecholaminy, to także nasza pamięć w ciągu dnia potem działa jeszcze lepiej. Oprócz tego zimne prysznice są raczej nieprzyjemne, szczególnie jeżeli jest woda bardzo zimna, na przykład latem ta woda w zimnym prysznicu nie jest aż tak zimna, ale jeżeli zimą robimy zimne prysznice, to efekt jest naprawdę mocny i robimy coś, co nie jest dla nas komfortowe, co potem wpływa, że inne rzeczy, które mogą wydawać się nam niekomfortowe, jak nawet samo zaczęcie pracy, nie jest już dla nas takim problemem i łatwiej siadamy do zadań, które mamy do wykonania. Dodatkowo zimny prysznic, szczególnie jeżeli jest zimno na zewnątrz, bardzo fajnie buduje tolerancję na zimno. Zimna woda, zimny prysznic powoduje, że nasze ciało zaczyna generować ciepło i robi się nam po prostu ciepło. Szczególnie ma to znaczenie, jeżeli zaraz po zimnym prysznicu wychodzimy na zewnątrz i tutaj wiele osób też popełnia ten błąd, że przed wyjściem na zewnątrz, gdy jest zimno, bierze ciepłą kąpiel czy ciepły prysznic, który dodatkowo jeszcze nas oziębia i wychładza ciało.
Sposób numer 2 to różeniec górski, czyli jeden z najbardziej znanych adaptogenów, czyli substancji, które adaptują nasz organizm do stresu. Różeniec jest znany przede wszystkim z tego, że hamuje zmęczenie. Jest to jego najbardziej odczuwalne i doraźnie odczuwalne działanie, czyli tak naprawdę od razu po zastosowaniu różeńca mamy zahamowane zmęczenie i wyższy poziom energii. I w ogóle ten różeniec jest bardzo silnie odczuwanym suplementem pod względem poziomu energii oraz wpływu na nastrój, bo drugim najważniejszym efektem stosowania różeńca górskiego jest wpływ na nastrój, zarówno na poprawę nastroju, jak i nawet zwiększenie motywacji, bo różeniec podnosi w niewielkim stopniu zarówno poziom dopaminy, jak i serotoniny. Oprócz tego różeniec bardzo często stosowany jest przed treningiem, ponieważ poprawia efekty treningowe, co wszystko ze sobą się łączy, że ma on efekt właśnie taki przeciwzmęczeniowy czy zwiększający poziom energii. Oprócz tego różeniec ma dobry wpływ na nasze zdrowie. Oprócz tego, że jest adaptogenem, może wpływać i na naszą pracę mózgu, i na naszą odporność. Także bardzo dobry suplement, jeżeli chcemy także wesprzeć nasze zdrowie. Różeniec górski to jeden z zaledwie 8 suplementów hamujących zmęczenie i zwiększających produktywność w ciągu dnia, które zawarłem w swoim specjalnym protokole antyzmęczeniowym, który jest dodatkiem do kursu Pokonaj przewlekłe zmęczenie. Do samego kursu odeślę Cię jeszcze na koniec filmu ze specjalną zniżką. A teraz przejdę do metody numer 3, mojej ulubionej, czyli aktywności fizycznej. Aktywność fizyczna, mimo że często kojarzy nam się ze zmęczeniem po treningu, to tak naprawdę, jeżeli chodzi o wpływ na nasz mózg i układ nerwowy, jest jedną z najlepszych naturalnych metod pobudzenia. I tutaj mamy zmęczenie fizyczne, ale pobudzenie i klarowność umysłu. Dlatego też aktywność fizyczną możemy wykorzystać, żeby zwiększyć poziom naszej energii umysłowej i aktywność fizyczna będzie najlepszą metodą dla zwiększenia poziomu energii, szczególnie tych osób, które siedzą bardzo dużo, spędzają czas w zamkniętym pomieszczeniu i tego ruchu mają bardzo mało. Tak naprawdę poprzez i dotlenienie mózgu, regulację poziomu glukozy we krwi, wsparcie produkcji energii, wsparcie naszych mitochondriów. Aktywność fizyczna jest najlepszą metodą budowania naturalnego pobudzenia, ale też wpływu na nasze ogólne zdrowie i znowu dotyczy to szczególnie osób, które tej aktywności w ciągu dnia mają mało. Najlepszą porą na trening, którą możesz wykorzystać w ciągu dnia, to jest czas po posiłku, szczególnie po dużym posiłku, najczęściej to jest lunch, obiad, czy ogólnie taki posiłek, po którym odczuwasz największe zmęczenie i senność. Najbardziej prawdopodobne, że ten właśnie posiłek powoduje duży wzrost poziomu glukozy we krwi i dlatego czujesz się zmęczony. Aktywność fizyczna w najlepszym stopniu wyrówna poziom glukozy we krwi, zahamuje zmęczenie, dotleni mózg, więc jest to najlepsza metoda do wykonania po posiłku, po którym czujesz się zmęczony. Po dużym posiłku najlepiej jest wprowadzić spacer, który jest aktywnością o niskiej intensywności, dlatego nie będzie powodował żadnych problemów ze strony układu pokarmowego, a wręcz to trawienie poprawi. A jeżeli robisz trening innej części dnia, nie jest to zaraz po posiłku, to w zależności od tego, ile czasu możesz przeznaczyć na aktywność fizyczną, przygotowałem dla Ciebie różne praktyczne rzeczy do wykorzystania. Podstawą, którą można wykonać tak naprawdę w miejscu, nie trzeba za daleko odchodzić od biurka, to są albo przysiady, albo burpeesy. Kto wykonywał burpeesy, wie, że są to bardzo intensywne ćwiczenia i w zaledwie 2-3 minuty możemy się mocno zmęczyć i znacząco podnieść nasze tętno, więc można to wykonać w zaledwie 3 do 5 minut i już mamy bardzo fajny efekt przeciwzmęczeniowy. Oprócz tego możemy wykorzystać skakankę, skakanie w miejscu, a jeżeli możemy odejść od naszego biurka, to wchodzenie po schodach jest jedną z najlepszych metod na bardzo szybkie podnoszenie tętna. Oprócz tego możemy wykonać spacer po biurze lub też w miejscu możemy wykonać stretching, który oprócz takiego hamowania zmęczenia zmniejszy odczuwany stres zarówno w naszym umyśle, jak i napięcie, które generujemy w naszym ciele. Jeżeli na trening możesz przeznaczyć mniej więcej godzinę, to są dwie świetne metody, które możesz wykorzystać. Pierwszą to jest trening cardio i on nie musi być specjalnie intensywny, może być to trening w tak zwanej strefie drugiej, gdzie podczas treningu masz podniesione tętno, masz przyspieszony oddech, ale jesteś w stanie z kimś rozmawiać, jeżeli chciałbyś konwersację prowadzić. Taki trening najlepiej reguluje cały metabolizm, obniża stężenie trójglicerydów i glukozy we krwi, a dodatkowo wspiera zdrowie sercowo-naczyniowe i bardzo fajnie po treningu podnosimy poziom energii. Lub też możemy iść na trening siłowy, który w momentach wykonywania serii jest bardziej intensywny, a między seriami tak naprawdę możemy też odpocząć. Po treningu siłowym też możemy zdecydowanie podnieść poziom naszej energii. Inną metodą, którą bardzo polecam, jest joga. Trening jogi najbardziej kojarzy nam się z takim wyciszeniem i tak naprawdę relaksem często przed snem, ale są różne rodzaje treningów jogi, które możemy wprowadzić i jest wiele rodzajów i stretchingu, i jogi, które wykorzystuje się właśnie na pobudzenie, czy też w pierwszej części dnia. Taki trening przeważnie jest trochę bardziej intensywny, opiera się też na robieniu tak zwanych planków czy pozycji, które trochę są bardziej wymagające od nas, jednak po takim właśnie treningu podnosimy poziom energii, a znowu nasze ciało czuje się lepiej, jest bardziej rozluźnione i wspieramy także regulację poziomu glukozy we krwi i hamujemy zmęczenie, a dodatkowo tutaj dotleniamy cały nasz organizm, więc jogę dla zwiększenia poziomu energii bardzo polecam w ciągu dnia. Trening jogi może zająć tak naprawdę od 10 minut w górę, wiadomo, że tego czasu można poświęcić więcej, ale już 10 minut to bardzo fajny trening jogi. Na koniec możemy go zakończyć jeszcze głębokim oddychaniem, czyli metodą redukcji odczuwanego stresu. Walkę z chronicznym zmęczeniem najlepiej zacząć od zidentyfikowania przyczyny, która powoduje u Ciebie to zmęczenie. Ja sam zidentyfikowałem 23 najważniejsze i najczęściej występujące przyczyny zmęczenia, które znajdziesz w moim kursie Pokonaj przewlekłe zmęczenie. Kurs pomaga Ci zidentyfikować przyczyny Twojego zmęczenia, które osłabiają Ciebie, A potem pokazuję, jak krok po kroku te przyczyny zmęczenia wyeliminować i zwiększyć poziom energii. Zatem zapraszam Cię do pierwszego linku w opisie filmu. Dodaj produkt do koszyka, wpisz kod rabatowy ENERGIA, zobacz, co się stanie z ceną, a ja się już z Tobą żegnam. Do zobaczenia.